Hej, hej kochani! Z tej strony Tiariell i witam się z Wami w kolejnym odcinku średniowiecznej opowieści razem z naszą Ingrid. Ingrid, której dom przeniosłam, tak jak większość z Was radziła mi w komentarzach, do nowego świata z wiejskiej sielanki Henford on Bagley. Wydaje mi się, że świetnie tutaj ten dom pasuje. Wybrałam tę parcelę, która stoi blisko tego wodospadu. I tutaj właśnie jest domek Ingrid. Domek się nie zmienił sam z wierzchu, tutaj tylko na zewnątrz trochę się pozmieniało. Mamy ogrodzony teren. Tutaj mamy kurnik i mamy kurę Amelię zresztą, bo jest to Amelia, ta, którą poznała Ingrid, jak była u Samiry, i Samira podarowała jej tę kurę. Mamy tutaj też kurnik, jak mówiłam, jest tam też jeden nie, jest tylko jedna kura. Koguta dopiero będziemy musieli na niego nazbierać. Mamy naszą Zuli tutaj, która już jest zdrowa, bo Ingrid przywiozła jej lekarstwo, które dostała od Samiry. W domku nie ma większych zmian. Pojawiło się tylko tutaj do haftowania to pudełko, koszyk. Też możemy przyjąć. Ja oczywiście to kupowałam Ingrid za pieniądze, zresztą widać już ma tylko 25 simoleonów. Ale możemy przyjąć, że to właśnie Samira podarowała jej te rzeczy. Mamy też koszyk piknikowy. I tutaj jest już przygotowana kołyska na naszego bąbelka, bo Ingrid już ma poród za i są znaki zapytania. Dobrze, kochana, chodź, zmienimy ci tu strój, bo jest ci strasznie gorąco. Zajmij się podlewaniem, potem musisz zebrać cały plon, ewoluuj. Mam tu też ogórki, mam tu też roślinki z modów, które powolutku też tłumaczę, bo staram się, żeby wszystkie mody, które mam w rozgrywce, były przetłumaczone na język polski. Ale robię to powoli, bo mam tego naprawdę dużo do tłumaczenia i dlatego część jest jeszcze w języku angielskim. Popodlewaj, kochana, rośliny, a potem zbierz cały plon, bo musisz mieć co sprzedawać i chodź zajmiesz się może naszą kurą, dopóki jeszcze masz chociaż trochę energii. Przyspieszymy jej troszeczkę te obowiązki. No, Zuli znowu pokonała w walce dziką wiewiórkę i znowu jest chora? Czy mi się wydaje? Nie, teraz Zuli chciałaby chłopaka. No, kochana, pomyślimy o tym. Ale to jeszcze nie teraz. Zobaczcie, jak przepięknie tutaj wygląda to wszystko. Z każdej strony, w którą stronę się nie obrócić, jest pięknie. Po prostu to otoczenie jest cudowne i jakie niebo.
A, i mamy dużo rzeczy. Zaraz zobaczymy, co możemy schować, czy co się jeszcze nadaje. Jakość podła, jakość podła, podła. Podła, chyba wszystko już się nam popsuło. Zaraz popatrzymy. Podła, podła, podła. Szkoda, takie piękne połowy. Może tą to sobie zawiesimy na ścianie. Będzie tutaj ładnie pasowało. No może tu niech wisi. Mamy też jajka. Czy te jajka też są zepsute? Nie, wspaniała. To jajka, o tu jest kiepska, ale kiepska nie zepsute, więc schowamy je sobie do lodówki. Chryzantemy to mamy i tutaj. A ja czemu cię zatrzymałam, kochana? Ty się zajmuj czym trzeba. No, pomidorów mamy naprawdę dużo. I mamy tu nieznane rzeczy. Zobaczymy, czy coś możemy spróbować zidentyfikować. Bo rumianek już znamy, bazylię to zaraz będziemy musieli popatrzeć, co mamy. A czemu nasze dzwonki to blueberry się nazywają? A nie dzwonki. Bluebell. No dobrze. Tu mamy lekarstwa, tu mamy pełno rzeczy do sprzedania, część do wyrzucenia. O, i możemy tu rozmnożyć żabę. Niewiele nam to pomoże, bo mamy kiepskie te żaby. Chowaj ten telefon, dziewczyno. O, tutaj idź zbieraj jeszcze plon. Miałaś próbować zidentyfikować. I nie spróbowałaś. O, Zuli dla odmiany została opryskana przez skunksa. Póki będziemy mieli tu ten krzak, to tak cały czas będzie. Nie ma pojęcia, co to za roślina. Dobra, na innej... A, jeszcze masz grzyby jakieś. Może ten. Spróbuj zidentyfikować. O, drugi poziom, dobrze. Też nie ma co to pojęcia, ale przynajmniej drugi poziom. No to teraz spróbuj zidentyfikować. I co? Też nie wiesz? A teraz jak ci się poziom zwiększył, to nie możesz się dowiedzieć? I widzę, że jesteś bardzo głodna. Weź sobie resztki, bo jeszcze musisz pójść do kurki. Rozrzuć karmę w okolicy. Och, ostrożnie, dziewczyno, w ciąży jesteś, musisz uważać. Może zrobimy takie ściany. O, Zuli sobie wlazła do pudełka. Idziesz rozrzucić razem z miską jedzenia. No dobra. Zawołaj kurkę. Amelia niech dostanie coś. A co ci tu jest? A głodna jesteś. No masz miskę, to jedz. Wcinaj, co ty w ogóle jesz? Zupę cebulową. Dobra. Zobaczcie, jaka świetna jest ta miska, łyżka, wszystko jest zrobione w odpowiednim stylu. No widać, że Ingrid się tutaj bardzo podoba. Chowaj telefon. Znalazła swoje miejsce na ziemi. Może się z nią pobaw.
Cluxin.
Dag dag. Cool.
I spróbuj ją pogłaskać.
<laughs> Cool.
Zobaczymy, czy ci pozwoli.
Arps. Aga aga. Yasanar.
Oj.
Oh. Oh.
O, Amelia nie jest w dobrym humorze. Chyba to podróż ją zmęczyła. Dobra. Idź, kochana, skorzystaj. To tu już jest. Tu jest ten kamyk. Mam nadzieję, że nasza Zuli, właśnie ten kamyk to jest jako kuweta. Mam nadzieję, że nasza Zuli z niej będzie mogła skorzystać. Na razie ma zielona jest, więc powinna mieć dobry nastrójnik.
Last shoot.
Proszę. Skorzystaj, Ingrid. A, i mam tutaj jeszcze jednego nowego moda, którego chciałabym Wam pokazać, ale nie wiem, czy Ingrid nam nie padnie wcześniej. To jest mod na koło garncarskie. Możemy kupić artykuły garncarskie, czyli trochę gliny i możemy robić różne rzeczy. Na początku tylko talerze. Może spróbujemy zrobić jeden talerz. Też tego moda całego przetłumaczyłam. Chodź, kochana. Otworzyłaś. Jest to robione trochę na zasadzie oczywiście stołu z drewnem, ale wydaje mi się, że to jest fajna odmiana.
Ishi.
I jest nowa właśnie umiejętność, garncarstwo. Oczywiście wiemy, że na kole garncarskim to raczej nożem nie pracujemy, a tutaj są wykorzystane te animacje, które były wykorzystywane przy stole tym rzemieślniczym. Zaadoptuj dziecko. No kochana, na razie to ty swoje urodzisz. Weź nowy kryształ, to nam się przyda, a kup zraszacz na pewno nie. I co tutaj mamy? Powinno nam się pojawić w wyposażeniu albo w wyposażeniu rodziny. O, jest! Talerz z morskim motywem. 50 simoleonów i można go też postawić, bo może być dekoracją. O, zobaczcie, no super wykonany. Dobrze. Chodź, kochana, połóż się, ja myślę, spać, bo jesteś już naprawdę wykończona. A my, kochani, widzimy się rano, chyba że wcześniej nasza Ingrid będzie rodziła. To oczywiście się z wami widzę wcześniej. Widzimy się, kochani, rano. Nasza Ingrid już wstała. Musiałam postawić tutaj jeszcze taką kołyskę, bo nasza Ingrid, znaczy ta kołyska jest tylko taką dekoracyjną, a musi mieć kołyskę, do której będzie mogła urodzić dziecko. Dobrze, może spróbuj, kochana, zrobić sobie coś na śniadanie. Może jakąś zapiekankę? Zaraz zobaczymy, czy masz do czegoś. No tak, teraz potrzebujemy do wszystkiego składników.
A bulion lub zupę. O, owsianka na śniadanie. Dobra, idź zrób owsiankę. I musimy się wybrać zaraz na targowisko, bo musimy sprzedać rzeczy, które mamy. Bo nawet nie będziemy mieli na jedzenie dla kur. Idź, kochana. Tak jest. Korzystaj i idź. A jak wrócisz, to się będziesz zajmować. No nie bardzo skorzystałaś. Aha, przyszedł nas ktoś odwiedzić. Witamy w naszej okolicy. O, super. Powprowadzałam tu kilku simów, jeszcze resztę będę zmieniać. To jest Samuel, sąsiad. No dobra, Ingrid, jak wrócisz, to się z nim przywitasz. Może zdążysz. Możesz coś kupić, ale nic nie kupujesz, bo będziesz sprzedawać. Po to tam poszliśmy. Sprzedamy te wszystkie ryby. Sprzedamy pióra. Ludzików nie sprzedaję, bo będę musiała za nie pieniądze odjąć, bo one nie pasują nam do naszego wyzwania. Za to wszystkie kryształy sprzedajemy. To nie wyzwanie kryształów, żadnego nie zbieramy. Sprzedajemy nieotwarte skrzynki. A skąd ty masz aż tyle tych? A czemu nie możesz sprzedać? Dziwne. Nie można sprzedawać nieotwartych skrzynek. No i sprzedamy nasze roślinki. Bazylię, rumianek też mamy. Gnonioli zostawimy, ogórka zostawimy, na pewno sprzedamy pomidory, ale żeśmy za pomidory zarobili. Całą resztę sprzedamy, bo będziemy jeszcze zbierać. Przyda się, bo chyba właśnie wpłynęły rachunki. 485. A ty, kochana, wiem, że zaczęłaś rodzić, ale może poznaj tego sąsiada chociaż, skoro przyszedł tutaj. Dasz radę jeszcze? Zaraz się z nim pożegnasz. Powiesz mu, że rodzisz.
Yeah.
W ogóle możesz urodzić dziecko. Dobra.
Sul Sul.
No. Zaproś do środka, żeby się nie pogniewał.
Ibs.
Poród za 3 godziny.
Taba Bondo Bizoiza
Zapytaj, co tutaj robi, czym się zajmuje.
Peru.
Kończymy i go pożegnamy. Nie wiem, kim jesteś, człowieku, i nie będę. Czas wracać do domu. Chodź, Ingrid, urodź dziecko. Przyszedł ten czas. No dalej, kochana. Wiem, że jest ciężko samej, ale musisz sobie dać radę. No, już na pewno niedługo. O, i mamy synka. Super. Damy mu na imię może Tigrik. Wypisałam sobie wcześniej parę imion na wszelki wypadek i dla chłopca, i dla dziewczynki. No i teraz musimy kliknąć dalej, ale boję się, bo chcę jedno, nie chcę klątwy klejnocików.
Proszę. O nie! Ingrid, gdzie ty się pomieścisz z dwójką dzieci? Dziewczynka. To będzie może Erin. No niech będzie. I proszę, tylko nie trójka, nie jak u Rubinka.
Oh.
Och, bliźniaki.
Oh,
No tak, tu mamy kogo? Tu masz...
D. Sabini.
Kogo ty trzymasz? O, to się jakby położyło na łóżku. No super, prawie tak wygląda. To dlatego, że mam te niewidzialne kołyski. Tu jest Erin, a tu jest w takim razie nasz Sigrik. Zobaczcie, udało mi się pobrać takie stroje, żeby wyglądały bardziej neutralnie.
Lunaturb.
Super, przytul go. Połóż go tu. Zaraz będziemy tu zmieniać. Dobrze, kochani, ja zaraz do Was wracam, tylko trochę tutaj poprzestawiam tej naszej Ingrid. No i jestem z powrotem. Dzięki modowi na niewidzialną kołyskę udało mi się upchnąć tutaj oboje. Ich naszego synka i córeczkę. I na pewno są oboje głodni, to nakarm ich. O proszę, jak pięknie się drą i nawet się ruszają synchronicznie. No cudownie. Ale krzyczysz, płuca zdrowe. Nakarm. Co ty, Ingrid, biedna, poczniesz tu? Gdzie wy się pomieścicie, jak już maluchy podrosną? Musisz zarabiać, żeby trochę ten dom rozbudować.
Oh.
Kury, kura, kot i jeszcze dwa berbecie, no. A Zuli została ugryziona przez wiewiórkę. No świetnie. Dobra. I teraz drugie. I potem może kołysz jedno. I zaraz będziesz kołysać drugie. Dobra, powinnaś się zająć sobą, ale najpierw może rośliny. Co tutaj możesz? O, mów do roślin. Chciałaś to robić. Nie idź tam znowu. Pokołysz jeszcze drugie i zajmujesz się roślinami. Znowu zostały, jak będziesz tak ciągle gryziona, to znowu będziesz chora w końcu. Dobra, maluchy śpią. Znaczy może nie śpią, ale są tutaj. O, proszę bardzo. No i wykrakali. To wszystko sprawka Nezi. Jestem pewna. No dobrze, że nie trzy.
Bow Habbery.
Tyle szczęścia. A jak
Nisoda.
kończysz mówić, to pozbieraj cały plon. A jeszcze masz tu. Musisz podatki dla króla zapłacić.
O, jest króliczek. Może spróbuj się przywitać. Nie, to pogłasz od początku, to może nie. Nie zbieraj i nie płać na razie. Chodźmy do królika. Ingrid jest taką osobą, że na pewno by się zaprzyjaźniła z królikiem. Idź obserwować królika. Chyba że ci zniknie. Biegnij, biegnij, biegnij. Gdzie jest ten nasz króliczek? Dobra, obserwuj go trochę. A jak go poobserwujesz, a tu było działanie, to może interakcję. No, jak się o coś zapytasz, to pewnie nie będzie zadowolony. Zostaw telefon, masz królika.
Ah.
Spróbuj go pogłaskać, chociaż przypuszczam, że może się nie dać.
Bunbit Febine.
No, tak, pogłaskać też się na pewno nie da. Nawet nie możesz odkryć preferencji.
Kiss moi.
O, jednak dał się pogłaskać, super. Widać spragniony pieszczot.
Watch.
Rozmawiaj o ekosystemach. Może to będzie chciał robić.
Kiarva Zarde.
O, to mu się nawet podobało. Ale nie możesz, co tu jeszcze możesz zrobić? Opowiedz dowcip, o, przybiegł drugi.
Wadiza.
Ale fajowo.
Skirt.
Lubi dowcipy? Tak, lubi. O, to może dowiemy się, nie, dalej się nie możemy jeszcze dowiedzieć. I to co jeszcze? A to mu się chyba nie podobało. O, matko, już płaczą.
Wabunbit.
Pewnie mają mokre pieluchy. No dobra, zostawiamy na razie królika. Idź buduj więź z pszczołami. Potem idź zbierz miód. A nawet nie wiedziałam, że to miałaś. Kura też pewnie. A nie, nie jest głodna. Dobrze, chociaż tyle. Kiedy te nasze berbecie mają urodziny? A, najpierw ma Ingrid urodziny, a potem oni. Dobra. Ale po drodze jeszcze oddasz tutaj podatki dla króla. Zebrałaś ten miód? O, i przyszedł lis. Liski chyba najmniej mi się podobają, jeśli chodzi o zrobienie. Za bardzo są takie podobne do psów. Dobra, zapłaciłaś. Chodź tu. Małe śmierdziuszki. Gdzie jest? Zmień brudną pieluszkę. I tu też zmień brudną pieluszkę. A potem, kochana, weź sobie jakieś resztki, bo ty też musisz coś zjeść. Upiec to ty pewnie nic byś nie mogła. Zobaczymy. Tak, tak jak myślałam, potrzebujesz rzeczy z miasta. A może się wybierzemy za chwilkę.
Przyjmijmy, że sąsiad przyszedł popilnować nam dzieci. A Zuli znowu pogryziona. Musisz wybudować wychodek Ingrid i sprzedać ten krzak, bo inaczej Zuli ciągle będzie pogryziona. I choć może tym razem wybierzemy się, ale wybierzemy się normalnie. Jesteśmy, kochani, w mieście. O, super. To chyba Samira, jak widziałam. W którym pozmieniałam trochę budynki, tak żeby pasowały. O, mamy nową osobę i jest ubrana świetnie. Właścicielka sklepu spożywczego. Zaraz się zajmę twoim przerabianiem. I chciałabym też oczywiście przerobić panią Agnieszkę Zadecką. Także widzę się z wami, jak już się tym zajmiemy. Dobrze, kochani, wracam już do was. Proszę bardzo, oto mamy panią Agnes Crumpelbottom. Tak zmieniłam nazwisko, żeby pasowało. Idź się z nią kurtuazyjnie przywitać, kochana.
Wimbo and Sula. Dump.
Pasuje, powiem szczerze, do tych czasów. Jak zwykle zła, rozgniewana. Zwierzaj się na temat Henford.
Benib Nitva.
Oczywiście będzie się tu pojawiała masa
Guma. Fanaza.
dziwnych simów.
Bretinu.
Może się potarguj, chociaż wątpię, żeby było. O, nawet nieźle nam poszło. No w końcu z nikim się tu nie całujemy, to nie będzie nas biła.
Nino Fini? Danif.
No, ale pewnie zniżki nam nie da. O, może być, a dostaliśmy.
Balafloni.
Dobrze, bo to dzięki temu sprzedaj przedmioty z 10% zysku.
Slash? Yeah,
Czy my mamy w ogóle coś do sprzedania? Bo przyszliśmy tutaj, no tak, świetnie przyszłam. Może sprzedaj chociaż tą kapustę.
Uh-huh.
Przyszłam tutaj, a niczego nie mam do sprzedania. Zaraz może poznamy też tę drugą simkę.
Douche.
Ja ogólnie wszystkie
Yafis Barda Bor.
rodziny stąd wyprowadziłam i powprowadzałam inne, ale jak widać, zresztą ani Agata, ani ty też sobie idź.
Subao.
Ani Agnes, jej siostra, nie mieszka, znaczy ani Agnes, ani Agata nie mieszkają nigdzie w Henford. Dobrze, chodź Ingrid, może spróbujesz tutaj coś kupić.
Wosamoinil Demosh.
Swoją drogą to mogłaś... Może się przywitaj najpierw.
Ligenzo Shinu.
Muszę zrobić więcej strojów dla naszej Ingrid. No nie mów, że ona już zamknęła ten stragan. No mam nadzieję, że go zaraz otworzy. Już żeśmy się witali, czemu od nowa? Dobra, przywitaj się, żeby nie było.
Ebony Flurba.
Już się z nią przywitałaś? To pochwal ją szczerze.
Rubara. Ruhana.
I może
Nish.
skończ na razie tę rozmowę. Idź sobie tu poznać mieszkańców wsi. O, ciekawe, czy jacyś będą, skoro zmieniłam mieszkańców. Tak, są. Zobaczcie, zupełnie inni się pojawiają. Strażnik stworzeń, będziemy musieli ich poprzerabiać. Dobrze wiedzieć. Ingrid, chodź. No i co jest? No już ty nie gadaj, tylko wracaj do siebie. No to opowiedz jej jeszcze śmieszną historię. No musiała tutaj jakoś przyjść, nie na odcinku, i poprzebierać pozostałych. O, proszę, jak panowie pięknie tutaj haftują. Szkoda tylko, że ubrani niewłaściwie.
So, Bina Garza, Fwib.
Dobra, co ty tu jesteś zmęczona? To wracaj do domu, bo nie wiadomo, jak tam twoje dzieci.
Wambavoy Yabalala. Pandale.
No ta budka też tu średnio pasuje, ale no na nią nic nie poradzimy. Zbieraj, kochana, cały plon, bo zaraz będą się potwory darły. Twoje małe, za które możesz podziękować na pewno Nezi. O, już, dobra. Płaczę. Nakarm piersią, kołysz i przytul. Sara przyszła. Saro, jeszcze nie możesz nas odwiedzić, ale obiecuję ci, że niedługo będziesz u nas. Zajrzysz do nas na pewno. Niestety to średniowiecze i tak łatwo z tymi odwiedzinami nie było. O, jest, płacze i drugie. Nakarm. No, dasz radę. Musisz dać radę nakarmić też drugiego.
Oh, Wajanoi, huh?
Drugą dokładniej.
And Nashaya.
Przytuliłaś? Dobrze.
Oh, Booney.
No piękne.
Yes, and R.
Zobaczcie, czy to nie piękny widok? Jedno płacze, drugie na rękach. Już wzięłaś nakarm, to też jeszcze może ją pokołysz. Naszą Erin. I drugi poziom umiejętności wychowawczych. No przy dwójce maluchów to te umiejętności wychowawcze będą ci szybko leciały, kochana. Dobrze, kochani. Nasza Ingrid idzie już spać, więc ja też już będę kończyła ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. No tak, takie to będzie spanie. Zmień brudną pieluszkę. A ja żegnam się z Wami na razie widokiem naszej Ingrid zajmującej się swoimi bliźniakami. Do usłyszenia. Mam nadzieję, że niedługo. I zapraszam Was jeszcze na króciutką cutscenkę. Hej, hej!